Siemanko, dziś zaprezentuję Wam y, grę pod tytułem Wigilia w Radomiu. Y, Sama gra oczywiście jest zręcznościowa bardziej. Y, Polega na pobijaniu rekordów. Y, Oczywiście może, nie możemy dopuścić, y, by łapy chytrej baby <laughs> zajmowały nam napoje, tak? Z naszej, z naszej Wigilii. Na stole muszą być przynajmniej cztery napoje, inaczej przegram, tak? Wszystko jest opisane. O, łapki lecą. Musimy o. Chlap. Chlap. Strzasknąć sobie parę łapek, że tak powiem. Mój rekord to jest yy, czterdzieści trzy sekundy. No i <laughs> ja już tutaj oczywiście stopuję, bo łapy lecą jak teraz szybko bardzo. Jak widzicie, teraz też w miarę szybko lecą. Potem lecą podwójnie, o właśnie. No, już koniec gry. Wytrzymałeś na mrozie czterdzieści trzy sekundy. No, nawet chyba pobiłem swój rekord tam o kilka setnych. No, spróbuję jeszcze raz. Start. To jest oczywiście krótka prezentacja gry. Nie jest jakaś tam trudna oczywiście w sterowaniu, bo <laughs> tylko naciskamy palcem na te łapki, tak, które wędrują po, po te butelki napojów. Gra oczywiście za darmo w Google Play. Do brania. Na nudy polecam. Ciekawa jest. Yy, oczywiście. Więc możecie sobie pobrać. O, pobiłem rekord. <laughs> czterdzieści sześć sekund. No to chyba chytra łapa zajmowała ci wszystkie napoje ze stołu. Czyli koniec gry. Yy, sama gra nie posiada opcji żadnych, żadnego, żadnych ustawień, jest tylko przycisk start. No i tutaj jak widzicie, no, yy, trochę niżej od startu jest twój rekord, tak? Jest yy, mój rekord, to ja yy, jakby, no mój rekord <laughs> oczywiście w grze, tak? Więc prosta jest gra, nie ma nic żadnych trudności. Oczywiście gra jest za darmo, tak jak mówiłem. Zapraszam do pobierania. Yy, oczywiście macie link w opisie. Yy, no i dziękuję za obejrzenie. Yy, jeżeli się spodobało, daj łapkę w górę. Yy, napisz w komentarzu, jeżeli, jeżeli ci się nie spodobało. Napisz dlaczego. No i dziękuję jeszcze raz za obejrzenie. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.